Nie sądziłam, że tak szybko staniemy się kanałem dramowym, ale I guess tak się właśnie dzieje. Wynikła na artystycznym YouTubie znowu kolejna drama. Tym razem może nie aż tak rozwiana na wszystkie zakątki internetu. Może dlatego, że została szybko ugaszona w zarodku, ale dobra, do tego przejdziemy, do tego przejdziemy. Parę dni temu Sami nagrała filmik o tytule Rysuję koronawirusa z Wuhan. To może być już dla niektórych taka lampka, że coś jest nie tak, ale do tego zaraz przejdziemy, ja to wszystko omówię spokojnie. Filmik ten oczywiście dotyczył koronawirusa, rysowania go, rysowania jego personifikacji, czyli jego jako jakby człowieka, zwierzę, coś takiego. Ja myślałam szczerze, że to będzie jakaś dziewczynka anime z cyckami. Taka koronawirus chan, czy coś takiego, ale na szczęście, na szczęście nie. <laughs> Więc yy, uhu, dobrze, dobrze. Jesteśmy już, już na plusie. Zacznijmy od początku, o, bo nie każdy może wie, czym jest koronawirus. Koronawirus to jest wirus, który zaatakował Chiny, tamte okolice azjatyckie, e, jakoś tam w grudniu, coś takiego, pierwsze przypadki były w grudniu zachorowań na tego wirusa, ale tak rozprzestrzeniło się głównie na początku dwa tysiące dwudziestego roku i well, no było bardzo dużo skutków śmiertelnych tej choroby i oczywiście wraz z tym wszystkim, tym całym wirusem, wiadomościami w mediach, wszędzie, powstała też fala fascynacji tym wirusem przez internautów, memy, jakieś żarty, jakieś właśnie filmiki, oczywiście też powstały koronawirus chan, o których już wspominałam i no, zaczęło się. Filmik Sami został bardzo szybko zdjęty, tak naprawdę mega szybko i większość osób nie zdążyła go obejrzeć. Od razu y, dostali przeprosiny na YouTubie, na Instagramie chyba też i no i po sprawie, tak? Ale mi na szczęście udało się obejrzeć ten filmik, mimo że jak ja już się dowiedziałam też o tej dramie, to było po wszystkim. Ale moja koleżanka go dla mnie zgrała, więc dzięki. W tym filmiku moim nie pokażę fragmentów tego wideo Sami, ani jakichś fragmentów jej wypowiedzi, ani tego, co ona dokładnie tam rysowała, bo jestem zdania, że jeżeli usunęła ten filmik, przeprosiła, zrozumiała swój błąd, została trochę tak zmuszona przez internautów do wycofania się z tego, no to, to nie ma sensu tego jakoś drążyć. Nie chciałaby raczej, żeby ten filmik był w internecie. Raczej jest jej głupio pewnie w tej chwili z tego powodu i zalała ją ta fala hejtu. Więc po prostu Wam opowiem mniej więcej, o co chodziło w paru zdaniach. Ten rodzaj filmiku to był oczywiście speed paint, w którym Sami rysowała właśnie tą personifikację koronawirusa. Była też jej narracja. Ten wirus był takim ogromnym nietoperzem, bo według filmiku Sami to nietoperze głównie przenoszą ten wirus, więc to był ogromny nietoperz, miał oczywiście koronę, bo koronawirus, miał takie też szpony ogromne, w których trzymał martwych ludzi zawiniętych w kokony, takich zwisających głową w dół. I wokół na dole było pełno ludzi i mnóstwo właśnie z nich miało maski takie przeciwchorobowe, białe i patrzyli na to, co się tam dzieje. I szczerze powiedziawszy, to ucieszyłam się, że to nie jest anime dziewczynka, ale trochę przeraziło mnie, w jaki sposób to zostało i tak przedstawione, bo może nawet nie chodzi o sam rysunek, chociaż może jakoś tak nie przemawiają do mnie te martwe ciała zwisające do góry nogami, tak trochę zbyt dosłownie wydaje mi się, że to zostało przedstawione, ale mm, myślę, że dużym minusem tego było, był fakt, że y, ten speed paint, ten właśnie cały filmik był wstawiony na kanał Sami, który jest dosyć family friendly, powiedziałabym. To jest coś na zasadzie Olsikowej, ale nie aż tak bardzo family friendly dla dzieci, ale na pewno widownia jest dosyć młodsza, jest bardzo miła prowadząca, jakieś kolorowo, rysunki, pokazywanie rysunków, rysowanie. Wydaje mi się, że pewnie jakieś challenge też tam są, z tego co kojarzę, ale tak wzrokowo kojarzę, więc może dokładnie tych rzeczy, o których mówię, nie być. Bo tak jak w poprzednim filmiku, to nie jest jakiś filmik z faktami dokładnymi, właśnie screenami, tylko taka moja luźna wypowiedź na ten temat. Od razu przyznaję, że mogę się mylić, mogłam czegoś, nie wiem, nie doczytać, ale zrobiłam taki basic research mimo wszystko.
Hej, chcę się na chwilę wtrącić, by dodać kilka informacji. I ja i Kmicicowa zgadzamy się, że filmik Sami nie miał na celu nikogo urazić, jak i że miał on wartość edukacyjną. Sami opowiedziała o tym, jak się wirus rozprzestrzenia, o krokach, jakie ktoś może podjąć w celu ochronienia siebie przed zarażeniem, jak i o objawach zakażenia. Opowiedziała też ona o historii wirusa, o tym, jak i gdzie się rozpoczął i o tym, jak się rozwinął. W momencie, kiedy to samo w sobie nie jest oczywiście w żaden sposób niestosowne, fakt, że zostało to połączone z tym artem, był być może nie najlepszym pomysłem.
Czy to jest dobry materiał do wstawienia na kanał, który jest dla dzieci, że są tam jakieś filmiki takie miłe, friendly, bla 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 i nagle jest to. W dodatku z tytułem, który trochę sugeruje na taką właśnie anime dziewczynkę albo coś takiego, że wiemy, że to jest jakaś taka personifikacja, ale to już nam się kojarzy właśnie z tą częścią internetu, która ze wszystkiego robi ludzi. I to jest też popularny trend, jeżeli chodzi o rysowników YouTube'owych, czyli robienie na przykład zmiany płci postaci, łączenie kilku postaci w jedną, albo właśnie tworzenie personifikacji jakichś nie wiem, zwierząt, właśnie rzeczy, państw, kurde, mark autobusów, nie wiem, no takich rzeczy. Dlatego ten filmik mógł mieć trochę taki dziwny wydźwięk, trochę się go, mi przynajmniej, niekomfortowo oglądało. Odetchnęłam właśnie z ulgą, że, że to nie anime dziewczynka, ale, ale i tak właśnie czułam się jakoś tak dziwnie patrząc na te martwe ciała zwisające i, i w ogóle widząc ten wstęp, który był oczywiście takim typowym wstępem do filmiku, że jest właśnie ta Sami, światełka z tyłu. Tutaj niestety nie mam takich ładnych rzeczy, ale ona miała jakieś tam książki, światełka, półki, ładnie wszystko poukładane i była ona. I to było właśnie w takiej koncepcji miłego, fajnego filmiku, ale temat później był taki poważny, co trochę ujmowało, wydaje mi się, że założeniu tego całego odcinka i mogło sprawić, że ludzie odebrali to właśnie tak, tak niezbyt. Ale na pewno ja i montażysta wierzymy, że ona nie miała nic złego na myśli. Po prostu trochę nietrafnie dobrała to wszystko i w ogóle sam fakt, że wpadła na taki pomysł, jest trochę taki dziwny, bo moim zdaniem to jest trochę zbyt świeży temat, że to serio zaczęło się dziać tak dwa miesiące temu, powiedzmy, i, i tak od razu jakaś właśnie personifikacja, no to mi się za bardzo kojarzy właśnie z tymi challenge'ami na YouTubie, że o, trzy, trzema kolorami rysuję yy, marki ubrań, połączenie dwóch postaci Disneya w jedną i jest ich dziecko i to rysuje. I takie, takie typowe trochę głupiutkie challenge, które są przeznaczone dla młodszej widowni, albo po prostu tak, żeby się rozerwać przy obiedzie, obejrzeć i zobaczyć, co komuś wyjdzie, może jakoś się zainspirować. Po rozmowie z montażystą też doszliśmy do tego wniosku, że Sami jest trochę ofiarą internetu, można powiedzieć. Chodzi mi o to, że internet teraz robi sobie jaja ze wszystkiego. I czasem to jest spoko, nie? No bo nie do wszystkiego należy podchodzić jakoś poważnie. Ale też należy znać granice, a internet powoli przestaje je rozróżniać.
Hej, to znowu ja. Żarty i humor pozwalają wielu osobom radzić sobie z najróżniejszymi sytuacjami. Jeżeli robisz o czymś żarty, to odbierasz powagę od tego i tym samym, do pewnego stopnia, pozbywasz się władzy, jakie to coś może mieć nad tobą. Powstał pewien ruch internetowy robiący żarty i memy na tematy bardziej poważne. Choroby umysłowe, znęcanie się w szkole i domu, ogólne problemy życiowe et cetera. Jako właśnie sposób radzenia sobie z tymi sytuacjami, jak i odnalezienia innych osób, które również zmagają się z tego typu problemami. Jest jednak problem, że niektóre osoby uznały akceptację tego typu żartów jako znak, że można trochę robić żarty o wszystkim. Wierzę, że część z tych osób serio nie zdaje sobie do końca sprawy, co tak naprawdę robią, często są trochę zaślepieni ideą rozbawiania swoich kolegów, czy dostawania retweetów czy szarów na swoich żartach. Po prostu się cieszą, że ludziom się podoba, co zrobili i nie za bardzo się zastanawiają, co ich żart tak naprawdę znaczy. Powstała taka społeczna częściowa znieczulica, gdzie ludzie stracili zdolność stwierdzenia, kiedy przekracza się granice.
Nie widzą różnicy pomiędzy zrobieniem żartu o swojej trudnej sytuacji a wyśmiewaniem kogoś, kto na przykład właśnie przeżył powódź. Są też oczywiście edgy osoby, które wiedzą, co robią i Kmicic trochę o tym teraz opowie.
Jakoś tak w dwa tysiące szesnastym, przynajmniej w Polsce, zaczęła być moda na, y, wiecie, ironia, sarkazm, srakazm i czarny humor, więc dużo osób, zwłaszcza w tamtym czasie, tak naprawdę dużo, aż, aż mnie to denerwowało jak dużo, chciało być takimi ironicznymi, sarkastycznymi ludźmi. Oczywiście była to niechcący zasługa Gargamela i tej całej ekipy Meme Family, którzy tworzyli taki content i imponowało to bardzo wielu ludziom, to było coś nowego na polskim YouTubie i każdy chciał taki być. To był też taki krok do tego, aby to społeczeństwo było takie bardziej dank i edgy, bo niektóre z tych rzeczy są po prostu edgy. Umówmy się. Często ten czarny humor to było po prostu obrażanie ludzi, ale pod etykietką czarnego humoru, więc nic nie można mi powiedzieć, bo e, mnie po prostu to śmieszy, ty nie zrozumiesz, to jest w ogóle szara maso. Myślę, że rozumiecie, o co mi może chodzić, tak? Bo aż mi ciężko się wypowiedzieć na ten temat, bo mam to w głowie, ale trudno mi jakoś to przekazać.
Ten typ ludzi albo miał podejście typu szara masa nie zrozumie tego humoru, albo dziwną samoakceptację, mówiąc, że oni to muszą być zjebani na bani, by ich takie rzeczy bawiły X D D. Uznali, że mówienie kontrowersyjnych i edgy rzeczy to cecha charakteru. I często to była ich jedyna cecha charakteru lol.
Ludziom się to tak spodobało i było to coś na tyle nowego, że każdy właśnie taki chciał być. I ludzie przez to zaczęli sobie stawiać coraz większe takie progi, że o, żartujemy z tego, ale to już jest, to jest lamerskie, to jest słabe. Teraz coś, co jest bardziej kontrowersyjne, patrz, ja żartuję z tego, co jest jeszcze w ogóle wow, dziwniejsze i takie szalone, że co, śmieszy cię, nie wiem, martwe płody, zabawne, dobre. Ludzie zaczęli się prześcigiwać w byciu coraz bardziej kontrowersyjnymi. Ich celem było po prostu zaszpanowanie innym użytkownikom internetu, sobie, znajomym, wszystkim, po prostu wszystkim, żeby zyskać coś w oczach innych i pokazać, jacy to oni nie są. Przez to zaczęła się zadzierać taka mm, granica między dobrym smakiem a tym właśnie typem humoru i, i to nadal trochę jest, według mnie. Mnie na przykład nigdy nie imponował czarny humor i ta właśnie moda na Meme Familię. Lubiłam ich oglądać, na przykład Achusa bardzo i Generatora Frajdy, ale jakoś, nie wiem, Gargamel, Gargamel, lol, Gargamel nie był dla mnie takim idolem jak dla większości osób, które były wokół mnie i nie chciałam być taka jak on. Trochę mnie denerwował i jakoś nie łapałam tego fenomenu właśnie czarnego humoru, sarkazmu, ironii. Trochę tak patrzyłam z takim politowaniem na ludzi, którzy nagle okazywało się, że będąc normalną osobą mają czarny humor i specjalnie żartują z jakichś płodów czy coś, bo one po prostu takie są. No i No, tak fejkowo trochę się to rozprzestrzeniało, więc ja też zwykle nie widzę czegokolwiek wiarygodnego w wypowiedziach takich ludzi, a przynajmniej w ich żartach może, może tak.
Te wszystkie rzeczy wytworzyły środowisko, które częściowo znieczuliło ludzi. Nawet osoby, które szczerze nie mają żadnych złych zamiarów, czasami nie zdają sobie sprawy z wagi tego, o czym robią żarty. Widzą po prostu, że ktoś inny robi żarty o poważnym temacie i nie zastanawiają się nad kontekstem, tylko kopiują i nakładają tę formułę na inne sytuacje. Tak jak wcześniej wspomnieliśmy, robienie żartów z niektórych trudnych czy traumatycznych rzeczy pozwala nam na odsunięcie się od tego, jak i zdjęcie łatki tabu. Dobrym przykładem mogłoby być depresja, żarty i memy z niej pokazują innym ludziom, że nie są sami z tą chorobą. Powoli zabierają jej łatkę tematu, o którym nie powinno się mówić, jak i też pozwalają ludziom chwilowo odzyskać władzę, którą depresja im zabrała. Ale dobra, przerwałem Kmicicowi, ona teraz będzie właśnie mówić o depresji.
Ludzie często właśnie żartują z tego, żeby poradzić sobie z tym. To prawda. To jest taki mechanizm wypierania, że wypieramy, że to jest takie poważne, bronimy się trochę przed tym, nie dajemy się przytłoczyć tą powagą sytuacji, chcemy pokazać sobie i też może trochę światu, że jest okej, poradzimy sobie, to nic, haha, chcę umrzeć, zabawne, a tak naprawdę i tak wiemy, że to jest coś poważnego. Tylko jest nam łatwiej to, to wszystko znieść. Ale jeżeli zabierają się za żarty z jakiejś takiej depresji albo właśnie innych chorób czy innych rzeczy, osoby, których to nie dotyczy, to to się często przeradza właśnie w nieporozumienia, które są siane po prostu wszędzie. I ludziom się zaczyna wydawać, że a, skoro z tego żartują, to to nie jest takie jakieś poważne i w ogóle, to raczej jest takie chillowe, ja pożartujmy z tego. I potem wychodzą właśnie takie kwiatki, jak właśnie żartowanie z depresji cały czas, że haha, kiedyś nie było tego, ale żałosne, że ktoś po prostu jest leniwy i nie wiem, taki suicidal, że to jest fajne, albo jakieś właśnie modne, że tak dużo osób to ma, jeszcze się z tego śmieją, więc się tym chwalą. I, i tak to potem wychodzi. Wydaje mi się, że to działa na takiej zasadzie właśnie z innymi jakimiś rzeczami. Podsumowując może tą wypowiedź, Sami mogła trochę przez te wszystkie wszechbędące memy, żarty pomyśleć, że a, że to jest takie okej, jeżeli zrobi coś takiego i pewnie się trochę zdziwiła, jaki odbiór był jej filmiku, no bo no, to było trochę takie, takie dziwne, ale na pewno to nie było też ani atencyjne, ani coś. Zwykła pomyłka i najważniejsze, że przeprosiła za to. Nie ma za bardzo jak zrobić cokolwiek innego. Poza tym skasowała filmik oczywiście i no i sprawa zamknięta, tak. Ale przynajmniej jej jej przykład, jej sytuacja daje nam takie pole do rozmowy na temat właśnie tego wszystkiego.
Ten filmik nie ma na celu w żaden sposób atakować Sami, jak już pewnie zauważyliście. Rozmawialiśmy o tej sytuacji głównie na początku filmiku. Ta sytuacja jest jednak dobrym sposobem na otworzenie dyskusji na temat tego, że nasza generacja jako ogół powinna być bardziej krytyczna wobec tego, co robimy i wobec tego, co wstawiamy do internetu. Powinniśmy zacząć się zastanawiać nad znaczeniem tego, co mówimy, a nie nad tym, jaką to ma wartość rozrywkową dla innych.
Zabawne też dla mnie było, że osoby, które nawet mają coś trochę za uszami, bardzo krytykowały tą Sami. Jest taka jedna rysowniczka, która skrytykowała Sami, napisała jej tam komentarz gdzieś na, pod tym filmikiem, skrytykowała też wobec swoich followersów ją, że co ty, jesteś dorosłą kobietą, zastanów się trochę nad tym, nad tym, co robisz, to nie wypada w ogóle takiej osobie robić coś takiego, że przecież ludzie umierają na to, to jest realna choroba, realne zagrożenie, jak możesz z tego żartować i po prostu, mimo że to nawet nie był do końca żart, nie, ale wiecie, o co chodzi, że jak możesz to tak sprowadzać do takiego właśnie, a, że no, porysuję sobie, narysuję sobie personifikację, chill, chillerka. Tymczasem ta sama dziewczyna, ta sama, która ją skrytykowała, jakiś, nie wiem, powiedzmy, że rok czy dwa temu, coś koło tego, na Prima Aprilis, co zrobiła? Zrobiła post na swoim profilu, w którym swoim followersom mówiła, że ma raka, umiera, że nie chciała im wcześniej tego mówić, ale teraz jest poważnie, więc o nim mówi. Może jej po prostu wkrótce zabraknąć, nie? Taka sugestia. Jej znajomi potem udostępniali to wszystko. No i oczywiście okazało się, że to jest żart, a bardzo dużo osób wzięło to na poważnie. Zażartowała, zażartowała, nie? Nabrała ludzi, że choruje na raka, mimo że naprawdę osoby muszą serio czasem to powiedzieć swoim followersom albo rodzinie i to musi być dla nich niesamowicie ciężkie, a ty po prostu z tego żartujesz, nie? Ciśniesz bekę. I ta właśnie sama osoba skrytykowała Sami za to, że zrobiła filmik, który jest i tak informacyjny, więc nie ma się nijak do tego, co ona zrobiła dwa lata temu. Co zabawniejsze, ta dziewczyna, jakiej zwróciłam uwagę oczywiście na w wiadomości prywatnej, że ej, nie wiem, czy pamiętasz, ale powiedziała, że no przepraszam, zdejmę tą informację. Ja miałam takie, co, ale nie prosiłam cię o to, okej. No i ona wtedy zablokowała po prostu moje widzenie story, bo to akurat było na Instagramie. Okej, stara. W każdym razie jest też jedna kwestia, bo w ostatnim filmiku na samym końcu powiedziałam, że... Bo ja akurat byłam wtedy no, mocno chora i bardzo źle się czułam, więc powiedziałam, że nie czekajcie do następnego filmiku, bo go nie będzie, tam umrę pewnie, dżuma mnie zżera i koronawirus, coś takiego powiedziałam.
Więc część osób może się też przypierniczyć o to, że o, krytykujesz i tamto, i tamto, a sama też z tego zażartowałaś. I przyznam, że mm, nie jestem pewna co do tego, co właśnie tam powiedziałam, czy to ma sens, bo też trochę sprowadziłam to, ten koronawirus do takiego
O, proszę się robić dobrze.
O, o robić dobrze.
Mm.
Sorencja, trochę mi się kadr mógł przesunąć, bo oczywiście mało miejsca w telefonie, więc muszę nagrywać od nowa część tego filmiku. Nienawidzę tego. Chcę mieć w końcu kamerę normalną, która by nagrywała w normalny sposób. Myślę, że może trochę sprowadziłam niechcący ten wirus do jakiejś takiej a, drobnej choroby, jakiejś grypy, przeziębienia i rozumiem, że właśnie to też niekoniecznie musiało być dobre. Gdybym od nowa robiła ten filmik albo montowała czy coś, to pewnie już bym nie wrzuciła tego czegoś, ale też nikt nie zwrócił mi w sumie uwagi, więc może to nie było aż takie bardzo szkodliwe, widoczne i złe ogólnie.
Nikt nie jest perfekcyjny czy święty i nie chodzi o to, by pokazać, że my jesteśmy lepsi od Sami czy kogokolwiek, ponieważ również i my mieliśmy więcej niż jedno potknięcie w naszym życiu. Chcemy po prostu rozpocząć dyskusję na temat całej tej sytuacji.
Ale też jest taka kwestia, której Wam nie powiedziałam. Ostatnio jak byłam ze znajomymi, to rysowałam sobie jakieś rzeczy na tablecie i niechcący narysowałam takie coś, co wyglądało jak bakteria. Narysowałam tam oczy anime i blasza takiego i podpisałam koronawirus chan, żeby trochę wyśmiać te osoby, które właśnie tak personifikują wszystko, dosłownie nawet te wirusy, co jest trochę takie ne, okej. Pokazałam to moim znajomym, oni się śmiali i to by było na tyle. Myślałam potem o tym, żeby ten rysunek wstawić na moim story na Instagramie jako taki żart, ale wycofałam się w porę, bo stwierdziłam, że ej, skoro ja nawet nie wiem, czy moi znajomi odebrali to w ten sposób, że ja żartuję z tych ludzi, którzy robią te e, koronawirus chan, a nie, że jestem jedną z nich. Skoro nie wiem, czy oni to zrozumieli, załapali, to co dopiero jakaś masa osób na story. Mogliby zupełnie inaczej ci ludzie, głównie obcy ludzie, tak? Mogliby to inaczej odebrać, zwłaszcza, że ja chciałam to wstawić tak bez kontekstu, że po prostu ten rysunek i tyle. Więc to by mogło serio być tak, jakbym ja też robiła takie personifikacje i to by było według mnie okej. W porę się wycofałam, nie zrobiłam tego, no ale Sami najwyraźniej nie przemyślała tego do końca, nie miała takiego, że o kurczę, może to ludzie to źle odbiorą mimo wszystko. I wstawiła to. Chociaż trochę mnie dziwi, bo miała dosyć dużo czasu, żeby to załapać. Bo przecież musiała jakoś zmontować ten filmik, w ogóle go nagrać, nagrać ten rysunek, zrobić scenariusz, nagrać siebie jak mówi, zrobić research, no i zmontować właśnie na koniec. Więc było dużo czasu, żeby się skapnąć, ale mogła właśnie paść też ofiarą tego internetu i tej takiej lekkiej znieczulicy, jeżeli chodzi o memy właśnie z tym i inne takie rzeczy. Bo też nie chcę, żeby było tak, że o, nie można się w ogóle śmiać z niczego, że a, W ogóle trzeba poważnie podchodzić, bo wiadomo, że można, tylko właśnie musimy też to robić z głową, a nie tak, że ze wszystkiego. Eluwinka. Eluwinka, wszystko jest krzywe i się gibie, ale to nieważne. Mój telefon zaczął szaleć i nie nagrywać już, bo twierdzi, że nie ma w środku żadnej pamięci, mimo że to nieprawda, bo cały czas usuwałam filmiki jakieś i aplikacje, ale no dobra, chciałam nagrać jeszcze więcej w tym filmiku, ale I guess nie mogę, więc hej!